Jarmark Szamotulski funkcjonuje po raz trzeci podczas imprezy Dni Szamotuł. Zaprosiliśmy artystów nie tylko z Wielkopolski. Do takich najbardziej znakomitych należy pan Józef Dzieciątkowski, który zajmuje się garncarstwem. Warsztat rzeźbiarski wykonywała pani Marianna Iwińska. Nie zabrakło również twórców z klubu Łyni, prezentujące koronki, hafty. Myślimy, że będzie coraz więcej uczestników i będziemy się wspaniale bawić.
Chodziłem, jadłem gofry, <laughs> lody.
Jest spoko tutaj całkiem, się bawimy.
Pierwszy raz Dni Szamotuł odbyły się w czerwcu, termin został przesunięty z maja, jak widzimy z dobrym efektem, bowiem mieliśmy świetną pogodę, było sporo dobrego tańca. Jak co roku mamy jarmark szamotulski z rękodzielnikami, z warsztatami dla dzieciaków. Ulica Braci Czeskich to miejsce dla kupców, przedsiębiorców. W tym roku, jeśli chodzi o gwiazdy muzyczne, postawiliśmy na różne brzmienia, różne klimaty. Pierwszy raz podczas Dni Szamotuł mieliśmy jako gwiazdę zespół z zagranicy, był to Rico Sanchez z zespołu Gypsy King. Nowością na tegorocznych Dniach Szamotuł było wprowadzenie drugiej małej scenie po przeciwnej stronie rynku. Dzięki tej nowej scenie stworzyliśmy sobie dodatkową możliwość prezentacji dodatkowych grup.